Warto też przypomnieć, że w ogóle Biedroń ma kiepską passę, jeżeli chodzi o Platformę X, bo zaledwie kilkanaście dni temu on opublikował z kolei, być może nie on, być może znowu jego przygłupi asystent, na którego łatwo jest zwalić winę. No ale pod jego nazwiskiem i pod jego fizjonomią ukazał, ukazał się taki wpis, hi, hi, haha, żarcik, że zlokalizowano, gdzie w Warszawie przebywa gdański kibel, nie kibel, tylko kibol, przepraszam, żeby było jasne. I tam na mapce był wskazany Belweder. No i to oczywiście był taki żarcik z Karola Nawrockiego, dlatego że Robert Biedroń ma teraz taką bardzo wysublimowaną, głęboką taktykę. Mianowicie on stara się zbudować swoją pozycję polityczną na żartach i docinkach, krytyce Karola Nawrockiego, prezydenta Karola Nawrockiego. Tylko że jak powiedział całkiem niedawno Szymon Hołownia, krytykować też trzeba umieć. I jeżeli ktoś chce być mistrzem takiej internetowej krytyki, to fajnie jest to robić błyskotliwie i z finezją, a nie prymitywnie i topornie, jakby się machało cepem.